Dzień dobry, cześć moi drodzy. Zdecydowałam po polsku dać Wam informację tą samą, co już miałam po angielsku. Tak wygląda, że pan Hans Niemann złożył wniosek do sądu w stanie Missouri. Tutaj piszę w stanie Missouri. I on oskarża, jeszcze raz muszę sprawdzić, on oskarża Magnusa i osoby, tak jak Daniel Rensch, co jest zligowany z chess.com, firmę chess.com, a Hikaru Nakamura znamy, że też gra i ma swój kanał na Twitch, ponad milionów ludzi subskrypcji. Owszem, Magnus Carlsen i jego firma Play Magnus. I o co ich oskarża? Oskarża ich, że oni popierali, mieli wpływ na to, że publicznie Magnus podejrzewa, że on oszukiwał w szachach, specyficznie w jednej grze, co obydwaj grali w Miami i Hans Niemann wygrał z czarnymi pionkami, raczej z czarnymi. I Magnus Carlsen grał grę z białymi. I muszę to jeszcze sprawdzić, bo to takie wysokie słowa. Proszę Państwa, wyjechałam, jak miałam 9 lat. Tak, to muszę tutaj sprawdzić, że on go oskarża o zniesławiające oskarżenia, że Hans właśnie oszukiwał w tej grze, co grali tak na żywo, tak siedząco. Chess.com dał reportaż, że prawdopodobnie oszukiwał ponad w grach, jak był nastolatkiem, jak grał online, tak internetowo. I też mamy, oskarża ich o oszczerstwo. Proszę Państwa, jak możemy powiedzieć slander? Oszczerstwo! Ktokolwiek jest tak po polsku, nie zna polskiego, to by naprawdę miał tak powiedzenie, co, jak to powiedzieć? Jakieś, gdzie tutaj są jakieś A, E, I, O, U, prawda? <laughs> No właśnie. No trudno. I tutaj idziemy do końca, do końca. Tutaj możecie sobie, dam linka, możecie sobie przetłumaczyć właśnie, co się działo, jak się działo. I za każdy punkt zgadnijcie, ile chce pieniędzy, żeby jemu dali za to, że zniszczyli jemu życie, pana Hansu za to, że nie może grać w tych turniejach szachowych, etc., etc. Chce za każdy punkt 100 milionów dolarów. To znaczy, jeżeli nawet by wygrał 1%, kochani, to jest 1 milion dolarów. No nie wiadomo, jak to wszystko wyjdzie. Może to rezolucja będzie poza sądem. Nieraz to robią, zanim coś idzie do sądu, jest negocjacja i mogą mieć jakiś tam deal, zanim to pójdzie do sądu, prawda? No ale nie wiadomo, tu jest trzy ludzie i dwie firmy. Kto jest w tym zamieszany, który on posądza i bierze ten wniosek do sądu, jest pan Magnus Carlsen, co jest mistrz szachów światowy już 5 razy. To obronił. Później jest Daniel Rensch, co jest zligowany, ma wysokie pozycję w chess.com firmie. Później jest Hikaru Nakamura, co jest też bardzo wysoko w rangu, znany światowo i ma swój kanał w Twitch, ponad, jak mówiłam, 1 milionów subskrypcji, to też w tym zarabia, w szachach. No i w tym okresie też Magnus sprzedaje, lub nawet już sprzedał, to jest w trakcie, nie wiadomo tych szczegółów, ale jego Play Magnus jest warty jako 83 miliony dolarów i oni to chess.com to kupował od niego, znaczy sprzedawał tą firmę, który zbudował. No to pan Hans Niemann oskarża te dwie firmy i tych trzech osób o te sprawy, co wam mówię, że niby oszukiwał w tej grze i też tam. No jest taka skomplikowana sprawa. Dobra. Co myślicie, że będzie dalej w tym? Możecie się nie tylko o szachach uczyć tutaj, ale nawet i możemy się uczyć, jak procedura będzie wyglądała legalna w tych sprawach w Stanach Zjednoczonych. Kto jest adwokat dla pana Hans Niemann? Jest Terence Ovid, główny adwokat, pod nim są Darren Ovid, Andrew Urgenson, James Riley i to jest jego firma w Nowym Jorku. Współpracują jakoś, bo to jest w Missouri, z firmą w Missouri. Missouri, like misery. To przyszło do głowy, misery po angielsku jest anyway. Okej, <clears throat> pan Matthew Gardner, znaczy dwie firmy. Jeden z Nowego Jorku główny i tutaj jest firma w stanie Missouri.
I pan Terence Ovid. Kto jest pan Terence Ovid? O, tutaj gdzieś go mamy. Gdzieś tutaj go mamy. O, to jest pan Terence Ovid. Niby dosyć znany adwokat w tych rangach. Tutaj możecie sobie przetłumaczyć. A z wysokich tam skończył w Cardozo Law School. I jest zligowany z tymi papierami New York Times, daje publikacje, znaczy, że tam pisze o sprawach. Jest teraz tutaj, popiera organizacje żydowskie, Young Jewish Professionals, jakieś yeshiva i te inne miejsca w Nowym Jorku i organizacje, które popiera. I tutaj są firmy, dla których pracował. I tutaj na dole pokazuje, co wygrał, jak wygrał i dla kogo wygrał. No to teraz poszło na poważnie, proszę Państwa, jak to wszystko wygląda. 100 milionów dolarów za każdy punkt. Chyba tam są 4 punkty. Tutaj Wam zrobię linka, 4 punkty. Owszem, oszczerstwo. I zaraz to jest właśnie defamation, tutaj jest slander, znaczy oszczerstwo. Prawda. Taka jest sprawa. No co myślicie o tym? Tutaj wszystko piszę, dawam linka. I to było bardzo publiczne, wszystkie papiery na światowo to poszło. I o tym, w tej sprawie. Też mam na moim kanale i grę z Miami, o którym to się więcej zaczęło, ten problem. Mimo że Magnus wygrał ten cały turniej, ale w tej grze przegrał z białymi, co rzadko się zdarza. A ten jego kontra kogo? Ten Hans Niemann wygrał z czarnymi. No dobra, proszę powiedzieć, co wy myślicie na dole, dyskusję, jak to będzie wyglądało w przyszłości dla całej gry światowej. To są dosyć grube pieniądze, o które tutaj będą walczyć. To będzie wielki szachmat, ale dla kogo? Zobaczymy. Dziękuję bardzo. Pa, pa.